Witam wszystkich. Dzisiaj, słuchajcie, taka rysunkowa niedziela, a ja mam dla Was przepis na przebiśniegi. Cudne, delikatne, wiosenne kwiatuszki i ja sobie wymyśliłam taki sposób na ich rysowanie. Rysujcie razem ze mną, będzie mi bardzo miło, jak wrzucicie swoje wersje przebiśniegów w komentarzach. Zaczynamy od tego, że rysujemy taką małą, smukłą, odwróconą literkę U. Kończymy ją takim owalnym tutaj kształtem. Środek teraz musimy sobie wyznaczyć tej główki kwiatowej. Rysujemy sobie taką malutką literkę W. Teraz czas na płatki. Płatki jeden, drugi, a po środku trzeci. Teraz rysujemy łodyżkę. Łodyżka zawsze jest zwrócona ku dołowi, to znaczy kwiatuszek po prostu na niej wisi. I teraz bardzo charakterystyczne smukłe listki, ale jeszcze jest jedna ważna rzecz. Taki jeden listek tutaj na samej górze przebiśniega. Dobra, teraz narysujemy sobie jeszcze jednego, który będzie zwrócony tutaj ku dołowi, ale on będzie mniej rozkwitnięty. Narysujmy sobie listki. I teraz przebiśnieg, literka U. I ten będzie mniej rozkwitnięty, w ten sposób. I drugi z drugiej strony narysujemy. To będzie cała łąka. Tu mamy literka U. Tu życie się toczy, jak słyszycie, w koło. Nie tylko samo rysowanie. Płateczki. Jeden, drugi. I teraz listki. Jeden, drugi. I bardzo charakterystyczny listek tutaj na górze. No i ja to szybciutko pokoloruję, bo w Procreate, zobaczcie, wystarczy upuścić plamkę koloru w dane miejsce i już mamy całą sprawę z kolorowaniem załatwioną. Ale oczywiście bardzo uwielbiam kolorować normalnie i używam do tego, jak wiecie, najfajniejsze mazaki do kolorowania. Dla mnie to są markery z Experience Corner i oczywiście markery Ecoline. I mamy, zobaczcie, tu i właśnie zagadałam się o markerach, bo tu jest bardzo charakterystyczna taka rzecz, taki zielona końcówka przy tej literce W. Jak spojrzycie na przebiśniegi, to na pewno zauważycie ją. No i koniec tak naprawdę. Mamy łąkę przebiśniegów. Czekam na Wasze przebiśniegi w komentarzach. A jeśli tak jak ja lubicie rysować kwiaty i chcecie porysować jeszcze, o, tutaj zapomnieliśmy tego, i chcecie porysować jeszcze inne kwiatuszki, to zachęcam Was do zerknięcia do mojego skromnego sklepiku. Tam znajdziecie no chyba rzecz, z której jestem najbardziej dumna. To są takie rysunkowe przepisy na kwiaty. Jest ich już 40, bo dodałam nowe kwiaty, więc jest nowa wersja e-booka, aż 40 przepisów rysunkowych krok po kroku na kwietne łąki. Zachęcam Was, bardzo dziękuję też za zainteresowanie. Jeśli rysowaliście coś już z e-booka i go macie, to też możecie zostawiać swoje kwiaty w komentarzach. Bardzo Wam dziękuję i do zobaczenia. Możecie też napisać, co byście chcieli wiosenną porą narysować razem ze mną. Do usłyszenia, do zobaczenia. Dziękuję. Czekam na Wasze przebiśniegi.